pan jeszcze chwileczkę poczeka, no. Może troszeczkę się coś zmieni, może ludzie bardziej się rozwiną muzycznie, może takich zatrudnią, bo na razie to oni po prostu w większości nie wiedzą, co pan robi. Oni nie mają narzędzi, żeby to ocenić.
Nie miałeś takich momentów nigdy, że rzuciłbyś to w cholerę, gdybyś tylko mógł?
Nie no, tak gdzieś po 20 latach miałem dość pakowania się, bo to taki zawód, wiadomo, polega na tym, że najpierw się pakujesz i jeździsz, później gadasz o tym, co robisz albo co masz zamiar, <laughs> a na końcu się śpiewa.
Wiesz, pakował to się Wojtek Karolak, wiesz.
<laughs> Tak?
Tak, on wszystko zabierał. Organy, fortepiany, <laughs> walizki całe, wszystkie budziki, które miał, inne <laughs> narzędzia i przedmioty, jedzenie, wszystko.
Ale ja go rozumiem, no po prostu, no bo jedziesz, no, a gdzie, no jak masz żyć, kiedy po prostu to jest życie?
On się pakował, tak. A ty co, głos bierzesz z sobą, jedziesz.
No to teraz musisz zabrać z pół domu, żeby normalnie żyć, tak? No bo gdzieś po hotelach się wałęsasz po prostu, a masz te swoje ulubione przedmioty, to już jest lepiej.
Ta przyzwyczajenia, tak,
<laughs>
Tak.
tak.
I doszedłeś do momentu, kiedy śpiewasz, a jeszcze powrót, nie? Jeszcze pakowanie się, powrót do domu, rozpakowywanie się po to,
Tak. Tak.
Tak, tak zwany retransport.
żeby za chwilę zacząć to samo.
<laughs> Wypranie, wieszanie na firankach rzeczy, które mają wyschnąć do następnego rana i tyle.
Aha.
No. Ale po tych 20 latach też i takiego borykania się, bo jak mówiłem, miałem problem z mediami, bo nie chcieli za bardzo, wiecie, że na przykład nigdy nie zaproponowali, ale też mimo moich starań nigdy nie doszło do tego, że nagrałem na przykład jakiś koncert w telewizji. No, a chciało mi się bardzo, no, ale no, widocznie musi przyjść na to czas. No i z wydawcami płyt miałem problem też, no o wiele więcej bym nagrał, ale ciągle były kłopoty. No to po takich 20 latach borykania się myślę sobie, ani jest taki stary, ani nie głupi, żeby nie zarobić na życie, to i tak będę robił, bo to moja pasja życiowa i nie będę się staczał przecież z powodu niezrealizowania. Tylko, no co za różnica, będę śpiewał dla 5 ludzi czy dla 5000. Po prostu jeśli będę miał z tego radość, nie? No i wtedy Irenka Santor mi pomogła bardzo.
Co ty mówisz?
Naprawdę.
A w jaki sposób?
Rozmawiałem z nią, wyraziłem taką obawę, bo ona mnie dopytywała, a co i jak, a co zamierzam i co zrobię. I ja mówię, że wycofam się chyba, bo jest taki, taki, siaki. I ona mi przemówiła do rozsądku.
<laughs> Ale <laughs> sposobem. Mówi, po pierwsze, że mam się nie wycofywać, bo w moje miejsce urośnie 10 chwastów, jej zdaniem.
O.
A po drugie, że ona sobie jako słuchacz tego nie życzy.
A to ładne.
A po drugie, że ona mówi, a niech pan jeszcze, bo byliśmy wtedy na pana, teraz już jesteśmy na ty. <laughs> Że niech pan jeszcze chwileczkę poczeka, no. Może troszeczkę się coś zmieni, może ludzie bardziej się rozwiną muzycznie, może takich zatrudnią, bo na razie to oni po prostu w większości nie wiedzą, co pan robi. Oni nie mają narzędzi, żeby to ocenić. Ci, którzy decydują. Ja rozejrzałem się, musiałem się rozejrzeć i zobaczyć, jaka jest rzeczywistość, wiesz, że to nie z powodu jakiejś złośliwości, albo że nie lubią, nie akceptują, że coś tam, że naśladuje czarnych, czy tam coś, tylko że nie rozumieją. Że dlatego znajdowałem w środowisku jazzowym polskim zrozumienie i że oni chwytali rzeczy, które to środowisko popowo miało za nic, no bo inna funkcja była tego działania. A ja chciałem zawsze muzykować, ja nie zakładałem żadnej kariery, bo inaczej bym to poukładał.
Ta Irena jest wielką twoją fanką, słuchaj, twojego talentu. Ostatnio byliśmy na kolaudacji jej płyty. To wspominała o tobie i powiedziała, że jesteś jednym z najwybitniejszych polskich.
No patrz, ani zaprosiła mnie na tę płytę.
No widzisz.
<laughs>
No widzisz, to jest stosunkowo niedawno miało miejsce.
Ale płyta stara bardzo, to była piosenka, to była płyta, która została, materiał na nią został odgrzebany dosłownie w archiwach Polskiego Radia i przez Agencję Muzyczną Polskiego Radia wydany.
Płyta stara, tak, tak. W aranżacjach Jana Ptaszyna. Płyta, tak, tak.
Wróblewskiego, tak, więc nie była to nowa rzecz, ale nowa i ona wtedy zapytana o takie osoby, które są dla niej autorytetami właśnie z młodszych od niej, śpiewających, wspaniałych artystów, wymieniła cię jako jednego z pierwszych.
Tak.
Miło.
Miło, że to, Januszu, pamiętasz.
Miło, ale ja wtedy musiałem sobie odpowiedzieć na takie pytanie, czy ja do tego jestem wymyślony. W związku z tym, że już wiem, aha, że nie mają narzędzi, żeby ocenić, no to dobra. Czy ja po prostu rzeczywiście, no po to po prostu plotę te swoje opowieści, zawracając gitary innym. No i wreszcie, kiedy wyszła mi odpowiedź twierdząca, To otworzyło się niebo, no bo myślę sobie, no tak, to żeby skały srały, za przeproszeniem, no to ja będę to robił, bez względu na powodzenie, bez względu na to, jak to będzie akceptowane, bez względu na popularność i ilość forsy, która będzie albo jej nie będzie. Po prostu będę to robił. No i dlatego tutaj się dzisiaj spotykaliśmy.